Cześć, tu Mamik, pokażę Wam, o co chodzi w grze Knister. Gra, w której będziemy sobie rzucać dwoma kośćmi i wpisywać sumę, czyli wynik tych kości gdzieś w pole. A wpisujemy po to, żeby zdobyć tutaj te punkciki, czyli za dwie takie same w rzędzie lub w kolumnie będziemy mieli jeden punkt, za trzy takie same trzy punkty, sześć, dziesięć punktów za pięć takich samych, bądź tak jak w pokerze będziemy mieli tutaj e, za dwie parki, za house, za siedem w po kolei, za siedem po kolei bez siódemki, plus mamy te szare pola. Te szare pola to są e, pola po skosie, które też się będą liczyć jako dwa. To trzeba pamiętać, tak? Czyli jeśli bym sobie położył tu, już nie mam jeden, tylko mam dwa za te skosy. Tak gramy dwadzieścia pięć rund, czyli aż zapełnimy całe pole. I tak by wyglądała cała gra, jak się ona zakończa. Tutaj wpisujemy sobie wyniczek czterdzieści osiem punktów. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.